Lubuskie Centrum Informacyjne, dzień dobry. To jest Rozmowa Dnia, a moimi Państwa gośćmi są Anna Urbańska, Lubuskie Laboratorium Książki Biblioteki Norwida oraz Piotr Zbigniew Kamrat, Centrum Zdrowia Psychicznego, psycholog, psychoterapeuta.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry.
Spotykamy się przy okazji kolejnego spotkania psychoedukacyjnego, które odbywa się w Bibliotece Norwida. Tym razem będzie poświęcone temu, jak śpimy i że sen jest naszym najlepszym terapeutą, jeśli mu na to pozwolimy.
Mhm.
Tak, to spotkanie już dziś y, odbędzie się w Bibliotece Norwida o godzinie siedemnastej trzydzieści. Na to spotkanie jest wstęp wolny, więc każdy, kto tylko ma ochotę, y, to może się zjawić i wziąć w nim udział. Adresowane jest do osób dorosłych, ale oczywiście nie będziemy sprawdzali tutaj nikogo y, i ani dowodów osobistych, ani wieku uczestników, więc jeżeli ktoś z młodzieży ma ochotę uczestniczyć w takim spotkaniu, to zapraszam bardzo serdecznie i rozmawiać będziemy właśnie o zaburzeniach snu, o bezsenności, bo to jest coraz częstszy problem, który dotyczy wielu Polaków.
Jak możemy sobie pomóc?
Będziemy mówić też o higienie snu. To pojęcie oczywiście znamy, ale będziemy szczegółowo opowiadać o tym, co ta higiena oznacza. Będziemy też rozmawiać, myślę, z uczestnikami o tym, w jaki sposób oni radzą sobie z ewentualną bezsennością, bezsennością jako za, zaburzeniem, ale przede wszystkim można pomóc sobie, jeśli chodzi o pewnego rodzaju przyzwyczajenia, jeśli chodzi o pewnego rodzaju warunkowania, bo w tym zakresie mamy ogromny wpływ na to, jak zasypiamy, jak się budzimy, jak śpimy. Jest wiele takich czynników, o których powiemy właśnie, które ułatwiają zasypianie. Część z nich my znamy, czasami jest trudno je po prostu wdrożyć. Taka, myślę, suma wspólnych doświadczeń plus podsumowanie z naszej strony zainspiruje, myślę, uczestników do tego, żeby lepiej zadbać o swój sen, zwłaszcza w takiej porze, gdzie mamy mało światła dziennego.
Mało światła, mniej energii. A skąd pomysł właśnie na taką tematykę? Było zapotrzebowanie właśnie na zaburzenia snu? Czy było?
Tak, pomysł wyszedł od uczestników spotkań i przejawiał się, przewijał się w trakcie tych spotkań, zarówno na naszych spotkaniach, które cyklicznie organizujemy dla dorosłych, jak i na spotkaniach dla młodzieży. Ten temat snu, problemów ze snem, zaburzeń snu był zgłaszany właśnie przez uczestników tych spotkań. I rzeczywiście jak sięgniemy do statystyk, to według różnych raportów i badań to od dwudziestu pięciu do czterdziestu procent Polaków zgłasza takie problemy ze snem i one pojawiają się z różną częstotliwością.
I tutaj nie pomaga magiczna tabletka.
Pewnie pomaga tabletka, tak?
Na krótko.
Natomiast my na pewno będziemy mówili o tym, jak można sobie samemu pomóc, o czym Piotr już wspomniał, ale także na czym polega terapia snu. Myślę, że też tutaj trochę powiemy.
Tak, będziemy mówić oczywiście o technikach terapii poznawczo-behawioralnej, ale o też takich, niekoniecznie trzeba będzie znać jakieś terapeutyczne nazwy, powiemy o prostych sposobach, jak, jak zadbać o tą równowagę pomiędzy pobudzeniem, o tym, dlaczego nie warto zmuszać swojego systemu nerwowego do tego, żeby zasypiać, albo dlaczego jeżeli nie możemy zasnąć, nie leżeć w łóżku dwie trzy godziny i czekać, aż ten sen przyjdzie, tylko się czymś na przykład zająć, o tym, jak działa nasz system nerwowy.
Mhm.
Będziemy też pewnie odpowiadać na różne pytania, bo, bo z tym snem mamy różne perturbacje. Sen jest regeneracją. W zasadzie tylko to nam zostało, jeśli chodzi o odpoczynek i często z tym odpoczynkiem to mylimy, ale rzeczywiście jeśli chodzi o farmakologię, ona nas wspiera, ale przede wszystkim no, jest ona na, na krótko, a chodzi o to, żebyśmy my umieli dobrze wypocząć, bo wszyscy intensywnie, intensywnie żyjemy i funkcjonujemy.
Mhm. No właśnie o śnie coraz częściej się mówi w tym kontekście, że na przykład, nie wiem, nie można skutecznie schudnąć, jak się dobrze nie śpi, tak? Że sen jest potrzebny nawet przy diecie. A i o tym, jaki ma wpływ na nas w ciągu dnia, że to nie tylko to, że jesteśmy zmęczeni, niewyspani, ale na różne inne rzeczy również wpływa.
Tak, sen, sen zapewnia nam równowagę biochemiczną. Właściwie sen jest taką bazą i początkiem, e, początkiem pracy terapeutycznej przy konsultacjach. U jakiegokolwiek lekarza w zasadzie często to pytanie pada, a może nawet powinno padać, chociaż e, czy, czy u terapeuty, u psychologa, jak pan, pani śpi, no bo w zasadzie jeżeli dobrze śpimy, to jest taki początek i właściwie podstawa naszej takiej stabilności psychofizycznej.
Mhm.
No i to widać często. Później rozdrażnienie w ciągu dnia, nie dajemy rady z różnymi zadaniami, jeżeli się nie wyśpimy, a czasami mamy wiele powodów, żeby, no, żeby trudno było nam zasnąć. O tym postaramy się też mówić, w jaki sposób wyciszyć ten i, i, i być w zgodzie, w przyjaźni z tym naszym systemem nerwowym, naszym, czyli nie obcym, bo często myślimy o emocjach w kategoriach, że one są gdzieś z zewnątrz. Dużo będzie o, chyba o systemie nerwowym też będziemy mówić o, o książkach, bo jesteśmy w Lubuskim Laboratorium Książki.
Mhm.
Też z Anią będziemy, bo Ania jest zawsze świetnie Przygotowana do, do, do spotkania i będziemy się uzupełniać wiedzą, doświadczeniami i też z uczestnikami.
Tak, to jest dobry moment do tego, żeby podzielić się także informacjami na temat naszych zbiorów bibliotecznych, bo okazuje się, że czasami na te spotkania przychodzą osoby, które niekoniecznie na co dzień bywają w bibliotece albo są obyte z książkami, więc przy tej okazji zawsze tematyczne książki przygotowuję po to, żeby uczestnicy mogli sobie do nich sięgnąć zarówno na spotkaniu, jak i również później sobie je wypożyczyć. Więc tym razem także pakiet książek o śnie, o zaburzeniach snu, o tym, jak spać dobrze, jak nauczyć się spać, będę miała przygotowane. I zapraszamy także studentów i młodzież, ponieważ okazuje się, że około połowa studentów deklaruje, że ma problem z bezsennością. Także jest to temat, który dotyczy nie tylko dorosłych, którzy mają masę różnych obowiązków i stresu, ale także właśnie tych młodszych, którzy no, także są zestresowani, bo różnego rodzaju egzaminy czy też kolokwia napotykają na co dzień i około pięćdziesiąt procent studentów, jak sprawdziłam w statystykach, deklaruje, że ma problem ze snem.
A skąd one się też biorą? Bo właśnie o to chciałam zapytać, o to, że nie trzymamy się na przykład takiej higieny cyfrowej przed snem, że jesteśmy przebodźcowani wieczorem, że mamy za dużo bodźców?
No z bardzo wielu czynników, między innymi z takiego nadmiernego wzbudzenia systemu nerwowego. Czynniki, mamy czynniki genetyczne na przykład, czyli ktoś z naszych rodziców cierpiał na bezsenność. Są też predyspozycje osobowościowe i tutaj można popracować psychologicznie, psychoterapeutycznie. Są pewnego rodzaju warunkowania, przyzwyczajenia nasze, których nabywamy, różnego rodzaju przekonania na temat snu. Też tak pomyślałem, że, że, że w zasadzie to jest tak, że my często kładziemy się do tego łóżka i zmuszamy ten nasz system nerwowy, żeby zasnął, no bo się stresujemy, że następny dzień czeka nas tyle, tak wiele obowiązków. Tymczasem to działa zupełnie w odwrotną stronę i sprawia, że się aktywujemy i w zasadzie, żeby zasnąć, czyli żeby trzeba odpuścić kontrolę, a my bardzo często chcemy mieć kontrolę nawet podczas snu. Przez cały dzień mamy kontrolę albo chcemy mieć kontrolę i jeszcze w łóżku, jak śpimy, chcemy mieć kontrolę, a tutaj trzeba się jej pozbawić. Te spotkania w ogóle też są takimi spotkaniami dla, dla wszystkich. One nie są spotkaniami tak typowo dla specjalistów, no bo to też jest zaledwie godzinka, ale postaramy się odpowiedzieć na większość, myślę, pytań najważniejszych.
Mhm. Ja bym się zapytała na przykład, skąd to słynne budzenie się w środku nocy, na przykład o godzinie trzeciej?
Mm. Właściwie to czynników może być wiele. Na przykład e, oczywiście jak lubimy kawę, to, to, to pijmy sobie tą kawę, ale na przykład e, czasami jest, że za dużo jest tej kofeiny tuż przed snem, albo na przykład zasypiamy z różnego rodzaju e, myślami, trudnościami, lękami, które gdzieś pracują w naszej głowie.
Mhm.
Może być też tak, że, że się najemy też <laughs> za bardzo i ten nasz system biedny, trawienny cały czas pracuje. Czasami jest tak, że mamy za gorąco, bo te kaloryfery odkręcimy, albo za zimno, albo niewygodne, yy, niewygodne na przykład łóżko, czy też poduszkę. Czasami to jest kwestia neuroróżnorodności, na przykład osoby neuroatypowe, <clears throat> ale nie tylko, wszyscy, którzy mają na przykład pewną nadwrażliwość zmysłów, może im przeszkadzać nadmierne tykanie zegarka albo stuki za, za ścianą, więc tych czynników jest bardzo wiele.
Mhm.
To są, to jest kwestia na przykład też aranżacji otoczenia w taki sposób, żeby ona sprzyjała temu zasypianiu. No i też y, właściwie to można by było wziąć kartkę i wypisać i trochę tak potrenować z
Mhm.
Mhm.
trzy miesiące, e, co nam przeszkadza, co nam pomaga i dostosowywać stopniowo, aż dojdziemy do, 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 do jakiejś takiej równowagi z zasypianiem i, i budzeniem się. Budzenie się i zasypianie o podobnej porze, niezależnie od tego, czy jest święto, czy jest Sylwester, wstawanie, czy
Czy weekend?
Tak.
weekend. To są różne takie ciekawe rzeczy.
Mhm.
Mój synek często pyta się, jak nie może zasnąć przed snem. Mama, ja chyba nie potrafię spać.
Mm.
Ja mu mówię, że to nie jest żadna umiejętność, ale być może jest, że można się tego nauczyć.
Mm. Tak.
No dzisiaj się okazuje, że trzeba się tego uczyć, bo
<laughs>
Mm.
to jest problem wielu osób, więc rzeczywiście myślę, że na tym spotkaniu także nie zabraknie takich praktycznych wskazówek, jak możemy sobie sami pomóc w sytuacjach takich nagłych, kiedy mamy problem z takim wybudzeniem, o którym wspomniałaś, czy z zaśnięciem, czy też kiedy kładziemy się bardzo późno i ten organizm już jest na tyle zmęczony, że po prostu nie może zapaść w sen.
Mhm. Mhm.
Więc jest sporo takich technik, o których na pewno Piotr powie i może sobie coś poćwiczymy.
Można się wyspać na zapas? Albo odespać na przykład nieprzespane noce? Chyba nie.
Nie da się, nie da się, nie da się. Czasami to wydłużanie snu się okazuje, bo, bo to jest kwestia cyklów snu, że się okazuje, że pośpimy dłużej i się jeszcze gorzej nieraz czujemy, więc na zapas się nie da odespać, ale rzeczywiście, jeżeli mamy deficyt snu, no to, to, to często ten sen jest głębszy.
Mhm. Mhm.
Czasami no, mniej więcej wiemy, ile potrzebujemy snu. Dorośli przeciętnie od siedmiu do dziewięciu godzin, z wiekiem trochę mniej tego snu, jak jesteśmy mniejsi. Jeśli chodzi o dzieci, to tego snu potrzebujemy więcej, bo one są bardziej aktywne. Jest bardzo wiele czynników takich, które można poprawić praktycznie natychmiast. Można prowadzić dziennik snu, Jeżeli rzeczywiście te kłopoty ze snem są jakieś takie, mają długie korzenie, no to może rzeczywiście warto terapeutycznie popracować, ale my powiemy o takich sposobach, które można już wziąć od razu. Może ktoś też z uczestników będzie miał swoje świetne sposoby i, i zainspiruje innych.
Mhm. A drzemki w ciągu dnia?
O, to jest temat kontrowersyjny. To jest temat kontrowersyjny, bo to tak się zmienia.
<laughs>
W zasadzie taka najnowsza nauka o bezsenności mówi, że drzemki nie są korzystne. Kiedyś mówiliśmy o tym, że są korzystne.
Takie krótkie, że regenerują wtedy organizm.
Tak, ale to też jest tak, że myślę, że wyjątek potwierdza regułę i pewnie są takie osoby, którym służą drzemki i potrafią pięć, dziesięć, piętnaście minut przysnąć i spać, yy, albo mają jakiś rodzaj rytmu wypracowany.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast yy, jeżeli rzeczywiście drzemki, jak się nieraz pytam swoich pacjentów, yy, którzy mówią, że stosują drzemki i śpią po dwie trzy godziny w ciągu dnia, no to już nie są drzemki, prawda? Ale to, to generalnie takie drzemki właśnie typu godzinę, półtorej na pewno mogą wybijać z pewnego rytmu snu, no bo jak zasypiamy, no to wchodzimy w pewną fazowość. To wybudzanie się też jest spowodowane przejściami z tych faz głębokich do płytkich, kiedy nasz mózg porządkuje sobie różne rzeczy w ciągu dnia, w, w tygodniu. Potrzebujemy tego snu.
Czyli musimy zadbać o mózg.
No tak.
Tak, musimy zadbać o naszą głowę. Głowa jest najważniejsza.
I o tym będzie dzisiaj rozmowa, godzina siedemnasta trzydzieści w Bibliotece Norwida.
Tak, zapraszam, wstęp wolny.
Zapraszamy serdecznie, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że nikt nie przyśnie na tym spotkaniu,
Dziękuję bardzo.
A dobrze by było.
<laughs> ale, ale że później będą te wszystkie metody, właśnie narzędzia skutecznie wykorzystywane.
Mhm.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy, zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
To była rozmowa dnia, Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Do zobaczenia.